Czy Millie zdradziła Moxxiego w Helluva Boss? Jak dobrze wiecie, pod koniec najnowszego odcinka Helluva Boss o podtytule Sinsmas dowiadujemy się, że owa impka zaszła w ciążę. Część fanów od razu zaczęła teoretyzować, że mogła zdradzić swojego męża, a noszone przez nią dziecko tak naprawdę nie należy do Moxxiego. W tym filmie postanowiłem przyjrzeć się tej teorii, porozmawiać na jej temat oraz wyrazić swoją opinię.
I don't know what to do.
Fanowskie oskarżenia dotyczące tego, że Millie mogła zdradzić Moxxiego, wynikają z jej zachowania w trakcie epizodu Sinsmas. Chodzi tu przede wszystkim o fakt, że nie powiedziała mężowi o dziecku, wszelkie podejrzenia zbywała i w pierwszej kolejności skontaktowała się ze swoją siostrą Sally, gdzie przez łzy żaliła się, że nie wie, co z tym fantem zrobić. Widocznie była zdenerwowana faktem zajścia w ciążę. Jej nerwowość można było zauważyć już wcześniej, zanim pod koniec odcinka ujrzeliśmy test ciążowy. Mam tu na myśli moment, gdy zespół I M P wykonywał misję, w której mieli zabić zdradzieckiego męża pewnej Karen. Tutaj Millie pierw nudności wywołane ciążą tłumaczy temperaturą, a potem jako jedyna z całego zespołu sprzeciwia się decyzji Blitza o niezabijaniu celu, jaka została wywołana zobaczeniem przez okno szczęśliwej rodzinki świętującej Boże Narodzenie, co my widzowie wiemy, że wywołało u Blitza skojarzenia z rodziną, o jakiej marzy. Millie była jednak zdeterminowana do tego stopnia, że gdyby szef stanowczo jej nie powstrzymał, najpewniej sama wykonałaby zadanie. Doszło nawet do tego, że Moxxie dostał od niej opierdziel, gdy próbował ją pocieszyć. Choć rozgrywało się to w Sinsmas i chęć zamordowania celu przez Millie wpisywałaby się w ducha tych świąt, to tym razem jej zachowanie zdawało się inne niż zwykle. Oczywiście wiemy, że impka uwielbia mord. W odcinku Mordercza Rodzinka zaprezentowała, że jest w pełni oddana swojej pracy i nie ma oporów przed zabiciem nawet potencjalnie niewinnej rodziny, gdyż klient nasz pan. Jednak w tym przypadku jej postawa sugerowała, że coś jest nie tak i według fanowskiej teorii miałby być to fakt, że nosi dziecko będące wynikiem zdrady. Czy tak jest? No moim zdaniem nie do końca, ale zacznijmy od początku. Mimo że sam na początku miałem teorię, że Millie mogła zdradzić Moxxiego, gdy pierwszy raz oglądałem odcinek Sinsmas, szybko się z tego wycofałem po prostu po wielu odcinkach, które ukazały, jak idealną parą są Millie i Moxxie, jak wspierają się nawzajem, jak są ze sobą na dobre i na złe, trudno mi uwierzyć, że któryś z nich mógłby zdradzić drugiego. Poza tym, z kim Millie miałaby spłodzić dziecko za plecami Moxxiego? Na początku pomyślałem, że może to być pozostałość po jej poprzednim związku z Chaswickiem, jednak to nie pasowałoby czasowo. Nie wiemy dokładnie, jak dawno przed związkiem z Moxxie Millie była ze wspomnianym demonicznym rekinem, chociaż że coś pominąłem, ale faktem jest, że w trakcie wydarzeń z epizodu Sinsmas Millie i Moxxie są małżeństwem od ponad roku. Gdyby doliczyć czas narzeczeństwa oraz okres, gdy byli chłopakiem oraz dziewczyną, z pewnością byłoby tego więcej. Z tego wynika, że niezależnie od tego, ile czasu minęło od jej poprzedniego związku, jeśli podczas niego wydarzyło się ten tego, to o ewentualnej ciąży dowiedzielibyśmy się dużo wcześniej.
Innym scenariuszem, jaki znalazłem w internecie, jest ten, w którym Millie miałaby dopuścić się zdrady podczas wypadu z Sally na miasto w pierwszym odcinku Helluva Shorts. To już brzmi bardziej prawdopodobnie, jednak przypominam, co się stało z facetem, który próbował poderwać Millie w tym krótkim filmiku. To pokazuje, jak ta chochliczka jest lojalna wobec Moxxiego. Poza tym w czasie tego wypadu ani chwilę po nim nie było widać, by Millie i Sally spożywały nadmierne ilości alkoholu lub używały innych substancji, które mogłyby ułatwić komuś uwiedzanie Millie. Jeśli chodzi o nerwowość, jaką u niej zauważyliśmy w trakcie odcinka Sinsmas, można ją wytłumaczyć huśtawkami nastrojów, które występują u kobiet w ciąży. Dodatkowo myślę, że każda kobieta byłaby tu zestresowana. Millie zapewne zdaje sobie sprawę, że ciąża i wychowanie dziecka będą dla niej i Moxxiego ogromnym wyzwaniem, co prawdopodobnie zobaczymy w trzecim i czwartym sezonie. Millie wysoko możliwe, że będzie musiała na czas ciąży odpuścić pracę w I M P, a przynajmniej zrezygnować z zadań w terenie. Po porodzie sytuacja wcale się nie poprawi, jeśli po pewnym czasie Millie postanowi wrócić do pracy, ktoś będzie musiał zajmować się ich dzieckiem, podczas gdy rodzice będą mordować ludzi. Nie wiadomo też, czy Millie i Moxxie będą mieli wystarczające środki finansowe, by utrzymać siebie i dziecko. Widzimy, że Blitz, który jest szefem oraz założycielem I M P, nie może pozwolić sobie na mieszkanie z więcej niż jednym pokojem, który oddaje Loonie, a sam śpi w salonie, mimo że firma radzi sobie dobrze poza odcinkiem Ghostfighters i niekanonicznym pilotem. Dlatego można założyć, że sytuacja finansowa Millie i Moxxiego również może nie być kolorowa. Największą obawą Millie może być jednak to, że ich praca i fakt, że mieszkają w piekle, nie są bezpieczną mieszanką dla dziecka. Podczas każdej misji I M P istnieje ryzyko, że jedno z rodziców zostanie ranne lub nie wróci. Dodatkowo nasi bohaterowie zdążyli sobie narobić wielu wrogów, takich jak Crimson Striker, Adrealphus czy Stella. Nie zdziwię się też, jak kiedyś któryś z celów I M P postanowi się na nich zemścić za to, że firma go zabiła i zesłała do piekła. Ktoś może jeszcze zapytać, skoro Millie nie zdradziła Moxxiego, to dlaczego nie powiedziała mu o ciąży? Myślę, że wynika to ze zwykłego lęku przed jego reakcją. Wydaje mi się również bardzo prawdopodobne, że Millie dowiedziała się o ciąży dopiero tuż przed sceną w łazience z odcinka Sinsmas, gdzie prawdopodobnie zrobiła test ciążowy, który widzimy chwilę później. Oczywiście wcześniej podczas misji miała te nudności czy huśtawki nastroju, ale sama mogła wtedy nie być pewna, co oznaczają. Najwyżej mogła mieć podejrzenia, przez które wykonała test, po którym podejrzewam, że nie chciała martwić męża w Sinsmas, tym bardziej po wcześniejszej potyczce z Elzą. A ty co o tym wszystkim sądzisz? Napisz i zostaw lajka z subem.
Burns for me. I would travel every ring of hell.